W górę serca, nie poddawaj się. Gdy jest źle, nadzieja niech prowadzi cię. W górę serca, tam zaczyna się odkupienie Twe i zbawienie Twe.
W drodze na kolejny szczyt utknąłeś znów. Każdy krok trudniejszy jest, brakuje tchu.
W górę spójrz, podnieś wzrok, obmyj twarz.
Obudź w sobie tę nadzieję,
bo nie jesteś sam. W górę serca, nie poddawaj się. Gdy jest źle, nadzieja niech prowadzi cię. W górę serca, tam zaczyna się odkupienie Twe i zbawienie Twe.
Z góry już nie jeden raz przemawiał Bóg, bliżej nieba, tam gdzie nie dociera tłum.
W górę spójrz, podnieś wzrok, nie bój się.
Daj się poprowadzić temu,
kto zna ścieżki Twe. W górę serca, nie poddawaj się. Gdy jest źle, nadzieja niech prowadzi cię. W górę serca, tam zaczyna się odkupienie Twe i zbawienie Twe. Tam na górze odkupił cię Pan, tam na zawsze mieszkanie swe masz. Tam na górze odkupił cię Pan, na zawsze, na zawsze, na zawsze. W górę serca, nie poddawaj się. Gdy jest źle, nadzieja niech prowadzi cię. W górę serca, tam zaczyna się odkupienie Twe I zbawienie Twe.
Było to w trzecim miesiącu od wyjścia Izraelitów z Egiptu. W tym dniu przybyli oni na pustynię Synaj. Wyruszyli z Refidim, a po przybyciu na pustynię Synaj rozbili obóz na pustyni. Izrael obozował tam naprzeciw góry. Mojżesz wstąpił wtedy do Boga, a Pan zawołał na niego z góry i powiedział: Tak powiesz domowi Jakuba i to oznajmisz Izraelitom. Wyście widzieli, co uczyniłem Egiptowi, jak niosłem was na skrzydłach orlich i przywiodłem was do mnie. Teraz, jeśli pilnie słuchać będziecie głosu mego i strzec mojego przymierza, będziecie szczególną moją własnością pośród wszystkich narodów, gdyż do mnie należy cała ziemia. Lecz wy będziecie mi królestwem kapłanów i ludem świętym. Takie to słowa powiedz Izraelitom. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wczorajsza konferencja poświęcona była odpowiedzi na pytanie, dlaczego Bóg zaprasza nas w góry. Powiedziałem o tym, że góry są miejscem odpoczynku, odnowienia relacji, nawrócenia oraz zbliżania się do Boga. Ten ostatni cel gór, czyli zbliżanie się do Boga, mocno widać w przeczytanym przeze mnie fragmencie z Księgi Wyjścia. Można nawet powiedzieć, że jest to nie tylko przykład zbliżania się do Boga, ale przede wszystkim zbliżania się Boga do człowieka. Wyście widzieli, co uczyniłem Egiptowi, jak niosłem was na skrzydłach orlich i przywiodłem was do mnie. Nic więc dziwnego, że ten znak przymierza, a później również przekazanie dekalogu Mojżeszowi, dokonuje się na górze Synaj, bowiem góry są wyrazistym symbolem wędrówki ducha, powołanego, aby wznosić się z ziemi ku niebu, ku spotkaniu z Bogiem.
Istotnym elementem wspomnianego przeze mnie fragmentu jest fakt, iż Mojżesz wstąpił wtedy do Boga. Wejście na każdą górę wymaga mniejszego lub większego wysiłku. Co więcej, czasami niższa góra jest dużo trudniejsza do zdobycia niż góra dużo wyższa. Pamiętam, kiedy wybrałem się kiedyś zimą w Góry Kamienne, będące niewielkim i niewysokim pasmem Sudetów, a dokładnie na ich najwyższy szczyt Waligórę, 936 metrów nad poziomem morza. Niby nic takiego, ale na jej szczyt wiedzie bardzo stroma ścieżka. Praktycznie wciągało się po pionowej ścianie, podtrzymując na konarach drzew. Przy oblodzeniu, jakie wtedy panowało, trasa stała się jeszcze bardziej niebezpieczna. W pewnym momencie popatrzyłem w dół i powiedziałem: albo mnie, Boże, podniesiesz do góry, albo to może być moja ostatnia góra w życiu i do tego jeszcze nie zdobyta. Bóg daje nam siły, abyśmy mogli wstąpić do Niego. To znaczy, abyśmy mogli słuchać tego, co chce On nam powiedzieć. Istotą drogi Mojżesza na szczyt góry Horeb, czyli Synaj, nie było same zdobycie szczytu, ale doświadczenie wstąpienia na górę, aby usłyszeć wolę Boga. Kto chodzi po górach, ten wie, że w górach słychać Boga najmocniej. Góry od zawsze fascynują ludzkiego ducha, tak dalece, że Biblia uważa je za uprzywilejowane miejsce spotkania z Bogiem, ponieważ w górach niknie bezładny zgiełk miasta, panuje cisza bezimiennych przestrzeni, która pozwala człowiekowi wyraźniej usłyszeć wewnętrzne echo głosu Boga. A to skutkuje przymierzem, czyli umową między Bogiem a człowiekiem, człowiekiem a Bogiem. Umowa wierności Boga wobec człowieka i wierności człowieka wobec Boga. Przymierze z Bogiem jest fundamentem naszej wiary. W Starym Testamencie widzimy, jak Bóg zawiera przymierze z Abrahamem, Mojżeszem i narodem izraelskim. Te przymierza to nie tylko historyczne wydarzenia, ale wzorce dla nas dzisiaj. Bóg obiecuje być naszym Bogiem, a my Jego ludem, obdarowując nas łaską i prowadzeniem.
Samo jest na naszej pielgrzymce na Jasną Górę w tym roku jubileuszowym. Pielgrzymka jest znakiem szczególnym, ponieważ stanowi ikonę drogi, którą każda osoba przemierza w czasie swojej egzystencji. Życie jest pielgrzymką, a istota ludzka to bycie wiator, pielgrzym, który idzie drogą aż do pożądanego celu. Tym celem jest spotkanie z Bogiem, wejście na górę, aby usłyszeć i zawrzeć przymierze. Pielgrzymka to przecież nie tylko fizyczna podróż, ale również duchowa, związana z poszukiwaniem sensu życia, bliskości z Bogiem i innymi ludźmi. Na tym polega właśnie przymierze, którego symbolem jest Góra Synaj. Przymierze to nie jest jednostronne. Bóg stawia przed nami wymagania. To, że jesteśmy ludem przymierza, zobowiązuje nas do przestrzegania Jego przykazań, miłowania Go i bliźnich oraz życia według Jego woli. To wymaga od nas wyrzeczenia się grzechu, posłuszeństwa i oddania serca Bogu. Jak możemy odnowić nasze przymierze z Bogiem? Poprzez modlitwę, lekturę Pisma Świętego, uczestnictwo w sakramentach i życie według przykazań. Kiedy to robimy, doświadczamy Jego miłości, pokoju i radości, a także otrzymujemy błogosławieństwa obiecane w przymierzu. Przymierze z Bogiem to nie tylko religijny obrzęd, ale żywa relacja, która kształtuje nasze życie. To droga do zbawienia, do szczęścia i życia w obecności Boga. Zatem odnówmy nasze przymierze z Bogiem, żyjąc w wierności i posłuszeństwie, abyśmy mogli cieszyć się Jego błogosławieństwami i życiem wiecznym. Aby odnowić przymierze z Bogiem, kluczowe jest skupienie się na wierze, miłości i oddaniu. Musimy jednak pamiętać, że odnawianie przymierza to proces ciągły, wymagający zaangażowania i pokory. Przymierze z Bogiem to święta umowa, w której Bóg obiecuje błogosławieństwa w zamian za posłuszeństwo. Aby jednak je osiągnąć, trzeba nam najpierw jak Mojżesz wstąpić na Syjon i z otwartością słuchać Boga. Dlatego niech nasza droga na Jasną Górę będzie właśnie takim wstąpieniem na Horeb, gdzie z otwartością słuchamy Boga i chcemy odnowić nasze przymierze z Nim i oczywiście strzec Go, a więc być Mu wiernym.
Niech nasza wiara będzie wyrazem tej wierności, niech będzie światłem dla innych i świadectwem Bożej miłości. Bóg, który jest wierny, zawsze czeka na nasze powroty i odnowienie przymierza. On jest źródłem naszej siły i nadziei. Bycie wiernym przymierzu to bycie pielgrzymem nadziei, a przecież o to nam chodzi, by być pielgrzymami nadziei. A więc pamiętajmy o przymierzu z Bogiem i w górę serca.
W górę serca, nie poddawaj się. Gdy jest źle, nadzieja niech prowadzi cię. W górę serca, tam zaczyna się odkupienie Twe i zbawienie Twe.
W drodze na kolejny szczyt utknąłeś znów. Każdy krok trudniejszy jest, brakuje tchu.
W górę spójrz, podnieś wzrok, obmyj twarz,
Obudź w sobie tę nadzieję,
bo nie jesteś sam. W górę serca, nie poddawaj się. Gdy jest źle, nadzieja niech prowadzi cię. W górę serca, tam zaczyna się odkupienie Twe i zbawienie Twe.
Z góry już nie jeden raz przemawiał Bóg, bliżej nieba, tam gdzie nie dociera tłum.
W górę spójrz, podnieś wzrok, nie bój się.
Daj się poprowadzić temu,
kto zna ścieżki Twe. W górę serca, nie poddawaj się. Gdy jest źle, nadzieja niech prowadzi cię. W górę serca, tam zaczyna się odkupienie Twe i zbawienie Twe. Tam na górze odkupił cię Pan, tam na zawsze mieszkanie swe masz. Tam na górze odkupił cię Pan, na zawsze Na zawsze, na zawsze. W górę serca, nie poddawaj się. Gdy jest źle, nadzieja niech prowadzi cię. W górę serca, tam zaczyna się odkupienie Twe i zbawienie Twe.